Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Nowoczesne samochody, bez względu na to, jak niezawodne S A, w niektórych awariach nieczęsto, ale nadal zawodzą. A czasami samochód nie może już poruszać się samodzielnie. Nie zawsze możliwe jest wezwanie lawety, ale konieczne jest dotarcie do domu lub serwisu samochodowego w ciemności. Ten problem warto rozwiązać z pomocą holowania. Istnieje kilka rodzajów holowania, ale w praktyce najczęściej stosuje się holowanie na zaczepie elastycznym. Metoda ta nie wymaga specjalnego przygotowania ani od kierowcy, ani od samochodu. Czego należy użyć do holowania? Wystarczy mieć przy sobie line holownicza wykonana z mocnego i elastycznego materiału, metal lub kapren. Zajmuje ona niewiele miejsca. Najczęściej umieszcza się ja w tarczy koła zapasowego. Obecnie na rynku dostępna jest dość szeroka gama linek. Różnią się one przede wszystkim stopniem wytrzymałości. Jeśli chodzi o ich długość, to oczywiście należy podchodzić do niej z rezerwa. Należy pamiętać, że zgodnie z przepisami kabel musi być dłuższy niż cztery metry i krótszy niż sześć metrów. Musi być również oznaczony flagami ostrzegawczymi w kolorze czerwonym. Ponadto musi być wyposażona w urządzenie mocujące, takie jak hak, wspornik lub pierścień. Jak go zamocować? Przejdźmy teraz do mocowania kabla do samochodu. W nowoczesnych samochodach nie jest łatwo znaleźć miejsca do zamocowania przewodu. Wskazówka. Kupując samochód, sprawdź u dealera lub w opisie pojazdu, gdzie w razie potrzeby przymocować link holownicza, zarówno z przodu, jak i z tyłu samochodu. Jeśli standardowe miejsca, uchwyty i wsporniki nie są dostępne, lawetę należy przymocować do ramy, a samochód do belki silnika. Lina holownicza powinna być przymocowana ukośnie, aby S T W R Z Y lepsze warunki transportu, zwłaszcza na początku podróży. Od prawego tylnego rogu holowanego pojazdu do lewego przedniego rogu holowanego pojazdu lub odwrotnie. Rozmowa na brzegu. To dobrze, że w dobie technologii istnieją różne urządzenia komunikacyjne. Wciąż jednak kluczowe negocjacje między dwoma kierowcami muszą odbyć się przed wyruszeniem w drogę. Ważne jest, aby uzgodnić trasę i opracować system sygnalizacji, zwłaszcza podczas hamowania. Przed jazdą należy sprawdzić układ kierowniczy i hamulce oraz zabezpieczyć tylny znak zatrzymania awaryjnego. Należy unikać dróg o dużym natężeniu ruchu lub trudnych skrzyżowań.
Należy upewnić się, że kluczyk włożony do stacyjki jest przekręcony, aby kierownica nie zablokowała się podczas manewrów. Należy również pamiętać, że zepsuty silnik zwiększa obciążenie układu hamulcowego. Jak holować? Okazuje się, że jazda na haku rzeczywiście wiąże się z pewnymi osobliwościami. Przepisy stanowią więc, że nie wolno wykonywać ostrych manewrów, zarówno przyspieszanie, jak i hamowanie powinno być możliwie płynne i równomierne. Stale napięta lina oznacza dobrze skoordynowany ruch obu kierowców. Samochód holowany powinien włączyć system sygnalizacji awaryjnej, a w ciemności, wieczór, tunel, światła postojowe. Z kolei samochód holowany włącza światła mijania i przeciwmgielne. Prędkość pociągu, niezależnie od tego, gdzie przebiega droga, nie może przekraczać pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na ruchliwej autostradzie prędkość musi wynosić co najmniej czterdzieści kilometrów na godzinę. Istnieje wiele innych niuansów. Z tego powodu holowany pojazd musi być prowadzony przez kierowcę z doświadczeniem. Co jest zabronione? Ze względu na fakt, że wybrana metoda holowania jest najprostsza, podlega ona znacznym ograniczeniom. Istnieją zatem warunki, w których holowanie samochodów jest surowo zabronione. Zabronione jest holowanie samochodu z uszkodzonym układem hamulcowym, z uszkodzonym układem kierowniczym, z uszkodzonym podwoziem, z niesprawnym systemem sygnalizacji świetlnej. Zabronione jest również holowanie po oblodzonych drogach motocykli bez wózka bocznego, motorowerów i rowerów. Zabronione jest przewożenie pasażerów i ładunków w holowanym samochodzie. Niuanse dotyczące automatycznej skrzyni biegów. Zasady holowania samochodu na elastycznym sprzęgle zalecają, aby nie holować samochodów z automatyczna skrzynia biegów lub robić to ze szczególną ostrożnością i na trasie o długości do sześćdziesięciu kilometrów. Przyczyna leży w konstrukcji jednostki napędowej. Wyłaczony silnik z wariatorem, bez ciśnienia oleju w układzie, znacznie zwiększa zużycie sprzęgła hydraulicznego i transformatora lub paska. Jak widać, nie ma nic złego w holowaniu, nikt nie jest na to odporny. Jeśli jednak przed nami długa droga, lepiej zawczasu sprawdzić stan samochodu. W końcu samochód najczęściej nie psuje się w jednym momencie, a wystąpienie usterki można przewidzieć z wyprzedzeniem i odpowiednio jej uniknąć.